Kärcher spółka z o.o. na rynku polskim od 17 lat oferuje m.in. wysokociśnieniowe urządzenia czyszczące bez i z podgrzewaniem wody, odkurzacze jedno- i wielofunkcyjne, urządzenia do prania tapicerki stacjonarne, urządzenia ciśnieniowe i stacjonarne odkurzacze samoobsługowe, myjnie samochodowe, obiegi zamknięte wody, urządzenia do czyszczenia części, urządzenia do czyszczenia suchym lodem, parownice, zamiatarki, szorowarki, a także szeroką gamę środków technicznych i eksploatacyjnych, części zamienne, sprzedaż, serwis, doradztwo techniczne. Firma Kärcher wprowadziła na rynek nową zamiatarkę miejską, przeznaczoną zarówno do prac w zimie, odśnieżanie, jak i w lecie, koszenie trawy. MC50 o pojemności zbiornika pół metra sześciennego to urządzenie o konstrukcji bazującej na pojeździe transportowym z możliwością wyposażenia w liczne elementy do rozbudowy. Dzięki takim elementom jak trzecia szczotka, zestaw do koszenia trawy czy pług śnieżny, zamiatarka może być wykorzystywana w celu zadań przez cały rok. Wymiana poszczególnych elementów jest niezwykle szybka i prosta. Można ją wykonać bez użycia specjalnych narzędzi.